Nauczę cię, jak się włącza za każdym razem rozgrzewkę. Odpal grę. Patera na dole masz w poczekalni.
Zamknij cipę.
I tam
Zamknij cipę.
masz dołącz do deathmatch.
Zamknij cipę, kurwa, kliknąłem deathmatch.
Jebaniec. Here comes the party. Ale jestem pro Hanzo, ja pierdolę. No nie, ja mam 10 HP.
Ja bym cię zabił łatwiutko.
No i ogólnie Co to jest?
Epicko.
Losowe, kurwo. O, dobra, już jestem. <laughs> Już gram. O, bonjour. A, trzeba, nie pamiętam, co ona robi.
Epicką, łatwo.
Oni grają?
No hej.
Przeciwnicy?
No tak.
Dobra. Ja ogólnie niszczę wszystkich.
Supporcik. Git.
Ty, tepnął się ten.
Miasz? Faktycznie, bije mnie, bije mnie. Push.
Biłem go w kij.
Dostaję.
Oh, hi, Mark.
Pomocy. Dzięki.
Kurwa, nie trafiłem. No fary, jak nie zabijemy, to chuja zrobimy, mordo.
Jakiej fary?
Ulecz tą latającą kurwę.
O, co ty ryjesz, Tadzio?
Farę. Ulecz farę i tam leczącą musimy zabić z przeciwnej.
Przecież jestem za tobą.
A. O, jeszcze zajebałem ci za większość twojego HP. Koniec.
A kim ty grałeś?
Hanzo.
A?
No bo miałeś dużo HP i nagle ci walnąłem w plecy i nagle widziałem, że miałeś 0.
Nie, ja się z robiłem.
No tak, ja ci zajebałem w plecy i nagle ci spadło tak HP, bo ci trafiłem.
A? Jeszcze robił
No? No bo ty grałeś tym gościem z... Czekaj, jak on się nazywał?
Junkrat.
Czy tak właśnie, no.
Ale na balkonie.
A nie na zewnątrz?
Nie, na balkonie.
Dobra, no to jednak nie byłeś ty.
Okej.
Bez szybko przypomnienie. Okej.
No.
Aj.
Super.
Hell no! Mission failed.
We'll get 'em next time.
Nasz tank nie może się zdecydować, kim chce grać.
No jeszcze mnie złapał. Ja nie umiem nim grać, ja się dopiero uczę.
Nie.
Ja dopiero Overwatch 2 to jest pierwszy Overwatch, jakiego gram.
Może chcesz na punkt w końcu przyjść?
No idę. Fuck.
Kurwa, tam sam stoję, wszyscy wyjebane jajca mają.
Nie, no kurwa.
Dawaj łaskę.
Zabiłem ją.
To twoja. Chyba nawet nie udało się nikogo.
Lecz mnie ktoś, kurwa? Medyk jakiś?
Nie wiem. No kurwa.
O kurwa. Ale mi coś zajebało, w chuj. Od czego ja tak dostałem?
Nie wiem.
Ja mam fall damage, czy co?
O.
Kurwa mać. <clears throat> A ten mecz to jebać ten poprzedni. Orisem grać na rozgrzewce.
Do mnie napierdala z pleców? Nie wiem. Chyba tak.
Tak, to ja. O, jeszcze chopci przyszedł napieprzyć.
No Dumpis tu na mnie skacze. Jeszcze żniwiarz.
No kurwa, grać tankami na rozgrzewce, musisz się rozgrzać, a nie...
Którą z góry?
<laughs>
Śmieć.
No nie, no te twoje bomby nawet nie trafiasz we mnie, weź coś skillowego. <laughs>
A. No kurwa.
No kurwa no.
O, weź coś skillowego. 5 kili. Masz tyle? Masz 5 kili na rozgrzewkę?
Kurwa, ale weź, czaisz bazę, chopie, rozgrzewkę robić tankiem, chopie, który tarczy używa całą rozgrzewkę. Kurwa. Denerwowałem się, patera. Denerwowany ja.
Stary się zdenerwował.
Tak.
Młota do mnie wystawia.
Uwaga. Stary wstał.
Stary wstał, chrupie coś pod nosem. Jest.
Ej, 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 ej.
What? Halo.
<laughs> Patrz to, ja im tak jebnę łeb normalnie na...
Chowamy się za ciebie. Odpalaj tarczę.
Co?
No i nie zrobiłeś tego.
<laughs>
Picko.
Normalnie, pa.
Ty, diwę masz za plecami. Jezu, jak z dziećmi, jak z dziećmi.
Chciałem się pobawić na początek.
Super. Wszyscy się zajebali, kurwa, i zostawili mnie samego z tankiem.
Nie no. Dobra, już jestem, już jestem.
No, chuj mnie to obchodzi, że jesteś.
A za nami.
Ła, ła, sorry, tam.
Dobra, leży. Kill me!
No, kill me, kill me.
Dzięki. A nie... Wyszedł! A, trafiłem go! Już da... Kurwa, ten nie przejdę. O kurwa, ten nie przejdę. A. Kurde. Ja myślałem, że ona zginęła. Ale fokus tam z twojej strony słyszę. Chyba. Bo nawet nie odpowiadasz. O kurde, ale damage... Jesteś tam?
No jestem.
A.
Przecież jestem tuż przy tobie.
Ale nie mi chodzi, bo wiesz, nie odpowiadałeś mi w ogóle, jak do ciebie gadałem.
Aha. Mówiłeś coś?
Ale fokus tam z twojej strony słyszę. Bo nawet nie odpowiadasz. No i chuj.
Kurwa, tak blisko było.
I 14 poziom mam karnetu.
Nice.
Nic mi to nie dało, bo nie kupiłem. <laughs> Kurde. Czuję się jak jakiś youtuber, który próbuje być śmieszny po prostu. Na siłę.
Nie, nie rób tak.
<laughs>
Nie jesteś śmieszny. Jesteś żałosny.
Jestem śmieszny. A, to też. <laughs> No i co? No i co? No i co? Ten moment, gdy powiedziałem sobie w myślach, o, ale fajnie, dali 40 sekund, żebym mógł sobie zjeść. To trzeba dobiec na drugą stronę mapy.
Weź wyzywaj kogoś, bo tak smutno jest, jak się nie odzywasz. Czy ja jestem wyciszony? <laughs> Ja byłem cały czas wyciszony. No nie.
No byłeś, byłeś.
Ja do ciebie gadam, mówię, że weź coś powiedz, bo mi smutno już, jak tak sam do siebie gadam.
No gadałem do ciebie, a myślałem, że celowo się wyciszyłeś. No kurwa, szmata pierdolona.
A jak długo mnie nie było? <laughs> Jeszcze mówiłem, weź kogoś wyzywaj, bo smutno i nagle wyzywasz. <laughs> A kogo ty ten...
Pierdolę. Co?
Jak długo jestem wyciszony?
Przed rozgrzewką byłeś wyciszony.
O, a to nie jest tak źle. Nie, Jezus, tragicznie. <laughs> Ale dupłem to...
Jak miałem mówić do ciebie, ty swoje własne przykazania łamiesz z tankiem na tym? Na rozgrzewce?
A! No ja do ciebie mówiłem, no i co? No i co? No i co teraz? <laughs> Bo ja go wziąłem, bo on daje obrażenia też te, od... Nie, jak nie trafisz, tylko obok, nie? Wydaje mi się, że wygramy. Bo ja Pro Hanzo muszę grać. Widziałeś to? Widzisz to?
Nie, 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 nie widziałem.
Widzisz to?
Nie! Nie widzę cię.
Ale wchodzi mi prawy górny róg.
Aha.
Ale on oszukuje, bo on jest tankiem. A to... Co to jest taki chujowy?
Hmm?
A to ja.
W końcu stuna dostała i od razu uciekła. No ten...
Zaraz powiedz, że dobił, dobił.
No nie podobiłeś!
<laughs>
Pierdolam się, mogłem, walnie mnie raz. O, zabiłem to drzewo! Nie, nie posraj się, kurwa, przypadkiem.
Dobra. Mogę sobie pożartować przecież teraz.
Się zesrać co najwyżej.
W końcu mnie słyszysz, więc jest fajniej. Widziałeś to?
Ta, a to nie my mieliśmy przyjęty punkt?
Why are you running? Why are you running?
Leczmy. Dzięki.
No super, jakbym nie miał życia jeszcze. No co to są za mecze? Mamy robiących cokolwiek przeciwników i nic nie robiących sojuszników.
Dzięki.
Przecież u nich Mercy ma więcej damage'a niż nasz, a u niej główną bronią jest ten. No, zadający damage.
Kurwa. Dobra, przejęliśmy to, w końcu mogę się schować.
No w końcu, dziękuję.
Nie ma za co.
Dobra.
Czekaj! No uciekłem! Kurwa, to ma 200 metrów!
No mniej więcej?
Ja myślałem, że jestem safe. XD.
Dobra, wygrywamy. W końcu.
Trochę uratowałem. Tak troszkę, nie żebym się chwalił. Bo teraz właśnie mi kurwa idzie jak gówno.
Zdarza się. Ważne, żeby tylko ich wypchać stąd.
Nie, drugi raz ultem chybiam.
No.
Zabijcie ją. Dobra.
Nice, nie ma.
Dobra, udało się. Jestem na punkcie.
Ty, Soldier tu jest. Dobra, nie żyje, spadł.
Nie, nie mogę tej małpy zabić.
Dobra, w końcu.
Dobra, chociaż trafiłem ultem.
Dzięki. Twój ult mnie kurde uratował.
O, serio?
My kiedykolwiek atakowaliśmy na tej mapie z tej strony?
Nie, chyba, to jest pierwszy raz.
Uwaga, plecy wam robię i...
Okej.
Jebaniec. Wkurwia mnie ta małpa. Właśnie ode mnie.
O. No nie wiem, to jest postać dla najbardziej...
Jebnę go, kurwa, jebnę, nie jebnę go, o. Biorę żniwiarza.
Małpę se weźmie i skacze za mną.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Kurwa, co? Czy oni tylko napierdalają w losowe miejsca na mapie, hopie, wybucha wszystko, hopie.
Super, super, no.
<laughs> Dobra.
A nie, chciałem mu napisać, że jego matka jest łatwa, ale...